Top 0. Czołem, czołem, panie bracie, witamy w kolejnym odcinku Warcraft 3 Reforged The Frozen Throne, misja Sentinelów, szósta, jestem wam, ze mną jest Wąsu.
Czołem, czołem.
Jak zawsze komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, w opisie macie link do Discorda, a te podejścia są streamowane live na naszym kanale, jeżeli chcielibyście wpaść. Prawdopodobnie jakaś kampania jest rozgrywana, kiedy oglądacie ten odcinek, ale przechodzimy do misji.
Zwykle wieczorami gramy.
Kogo?
Zwykle wieczorami gramy.
Our forces will be ready to move out soon, although we still know next to nothing about this strange land Illidan has run
No tak, z zasady to tak. Na Discordzie są powiadomienia.
No,
to.
This land is called Lordaeron, Maiev.
zapraszamy na Discorda.
It is the homeland of the Alliance that aided us at the Battle of Mount Hyjal.
No, my to jesteśmy światowi.
I was told that its kingdoms, human and elf, were consumed by the
A ty co? 10 tysięcy lat w więzieniu?
Albo sen.
undead scourge.
Nie no, ona akurat pilnowała Illidana.
These forests have suffered grievously.
I akurat jak raz wyszła do toalety.
I must leave you both for a time.
Pierdolił.
I will enter the woods and attempt to commune with the land itself.
While you're gone, we'll set out and try to pick up Illidan's trail.
Trzeba było nie jeść furbolskiej potrawki.
I expect you both to stay focused on your task.
Te.
You can settle your personal dispute after we've found my brother.
No, potem będziecie walczyć w kisielu.
Of course, Shadow. We'd best get moving.
Bro.
Fontannie życia.
Na tej łatwiejszej jest ukryty potwór, gdzie można zdobyć plus 14 do ataku.
No.
This was an Alliance encampment.
Łatwiejszej ścieżce. No cóż.
The attack must have come recently.
Niestety wolimy artefakt.
Strangers, my lord. They don't appear to be undead, but...
Jezu, wąsu!
Ishnu Allah, Night Elf.
O!
Przestań z tymi dźwiękami.
I am Prince Kael'thas.
Bleh!
Jak robisz jakiś albo coś, to się wyciszę mikrofon, bo to aż uszy bolą.
I must admit, I'm surprised to see your kind here. But whatever your business, I fear you will find only death and
Pozdrawiam używaczy słuchawków.
To może się mikrofon pierdoli już.
shame in this cursed land.
Może.
Ishnu Daldiab, Kael'thas. I am Maiev Shadowsong, and this is Tyrande Whisperwind.
Kurde, że oni mówią tym samym językiem.
We are hunting a powerful demon that arrived here recently.
No bo to elfy, nie?
Curious. I
<laughs>
To gadają po angielsku.
don't know about any demon, but something's riled the undead base of Dalaran.
Canon event.
They've been hounding us day and night. We were about to abandon this post and seek refuge on the other side of the River Algiz.
Kael'thas na wypasie.
Then we shall lend you our aid, young Kael.
Prowadzili go tutaj w najlepszym dodatku do Warcrafta 3, żeby potem go spierdolić w
Wait, we have no time for this.
Perhaps once your people are safe, you
WoWie.
W najlepszym dodatku, bo to jedyny.
will help us hunt the demon.
<laughs>
Ej.
It would be an honor.
No a nie?
Technically.
Technically. To co?
O nie, moi ulubieni, kurwa, druidzi gałganiści.
Tak, a ja mam...
Oni to są twardzi, ale miętcy.
Ech, czekaj, bo... Dobrze, tu wiemy, że na górze nic nie ma.
The hunt awaits.
No.
Now is the time.
Ale ja mam sowę, broski.
Ale nie ma co oglądać pierwszego podejścia, skoro zrobiliśmy to za ósmym, więc szybka kompilacja faili i zobaczmy, co się wydarzyło.
Kael'thas spada.
Mhm.
Nie mam czym go wyleczyć.
Time.
Agro nie złapało.
Justice will be done.
Ja pierdolę.
Dobra, wiem, o Jezu, jacy my jesteśmy kurde głupi. Wchodzisz tam Maiev, bierzesz artefakt i spadasz. Znaczy, bo tam w kółko musisz wejść, nie?
O!
No ile tych tu jest?
Może ty musisz wcześniej poczekać i bronić na tyle.
Ja.
I will
A ja wtedy biegnę. Zbieram tu rzeczy tak, żeby się nic nie spulowało.
draws near.
A już pada.
Nearly destroyed. Jedna ci padła.
A już pada.
Pizdo kleszczu.
The end draws near.
Kończę tę misję.
Now is the time.
Boom.
Chociaż w połowie byliśmy?
Nie.
Po elficku, to znaczy PewDiePie.
O! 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 Bogowie walka!
O, atak.
Ej, co to jest za walka? Co my tu mamy z...
We're wasting time here.
No właśnie.
I will finish
6? Ej, no what the hell?
Ej, no...
Że ulta nie miałem i co, że przegrywamy?
I suppose.
No co to za bullshit na koniec? Pierdolę.
No bez twojego ulta nie zrobimy. O!
Dobra, damy radę.
Musimy.
O, Doomguard tu wyszedł. Co, cofnij tego.
Już praktycznie jednostek nie mam. Wszystko popadało. Coś strasznie źle poszło.
O, i niedźwiedź padł. No, to słabo poszło. No, zajebiście. Czyli tu ewentualnie ulti trzeba było, bo
To zdecydowanie ulty trzeba.
to chyba restart leci. Aha, no.
O, KL zginął. No to restart.
Używam ręcznie ognistych strzał.
Jezu, ten licz to nic, tylko rzuca frost nowe i idzie do domu. Za hamidło po prostu.
Zaraz mana mu się skończy.
I know.
I can wait
Bohater. Ja tak. Help. Help.
longer.
No.
Wyjąkela.
I nie zajrzyłem Maiev.
Aha. Jak Malfurion byłby 50 tysięcy razy lepszy na tą misję.
Oj, znowu.
We're wasting now time.
O, o. No to podszedł teraz, kurwa.
I plecy.
No i GG. Dobra misja, kurwa.
The hunt
Twórcy. O, jeszcze Silence'a daje.
Łapie agro, łapie agro.
Mhm.
Gdzie mój drugi gigant? Tam. Okej, that's a something.
O fuck, Banshee. Ja nie wiem, co niedźwiedziem. Dobra. Helpada! Fuck!
KL padł! O mój Boże.
A tak to było zrobione. Dobra. Trzeba zostawić przy nim jednego giganta, żeby
O, ale był chyba przy nim gigant i zdech. Jak zawsze Maiev dodżuje.
I can wait no longer.
Pierwszego buffa.
A.
Ona jest zdolna, like that. O, caravan must be protected?
Our mountain are more than capable of handling these wretched curs.
No fucking way, bro. Co ty gadasz?
Tides are nearly impervious to their clumsy
Naprawdę?
No nie?
attacks.
Crazy.
Now is done.
Ta misja, niewidzialna po lewej, ta misja byłaby ultra easy, gdyby nie ataki z tyłu. I swear to God.
Gdyby można było zapisywać.
No,
Ale to by wszystkie misje były easy, nie?
byłoby to pomocne.
Ale to, że my tak gramy, to mi daje trochę ten inny pogląd na granie. Ja nie wiem, czy na przykład jak nie będę sobie grał czegoś w przyszłości, to właśnie w tym stylu, że lecisz na jednym save'ie.
No ale tu jednak ten save jednak, wiesz,
Now is the time.
Ja wiem.
istnieje, bo tylko misję, nie? Zabijam Banshee tylko pierwszą, dobra, you're fine.
Wiesz co? Weź sobie Scroll of Mana.
The end draws near.
I co mam z nim zrobić?
I can wait no longer.
No i możesz go trzymać. A, nie masz miejsca?
No nie mam miejsca w ekwipunku.
No dobra, to możesz go użyć. To dawaj pendant. Ja ci dam manę, bo ja mam full.
The end draws near.
No to zaraz.
Ah, a mercenary captain.
Bo musimy, wiesz,
We could hire some of them to aid us. But we'll need to retrieve some of our hidden gold caches in order to pay them.
mądrzej mądrzej ogarniać tą manę.
You've hidden your gold?
We're fighting a losing war here, milady.
A tak z tyłu.
Assets hidden, yet accessible. We have caches secreted throughout the wilderness.
He?
Then we shall retrieve them for you. This is where Kael buried his gold. Let's claim it.
Masz jakiegoś golda?
A, tak, już ci wysłałem. Bo ci zawsze wysyłałem i zapomniałem teraz.
O, wiedziałem, że coś mi się nie zgadza.
The hunt awaits.
<laughs>
Uważaj na Maję.
We're wasting time.
Już tutaj lecę.
Celowo ją tam rzuciłem. Żeby ta nakowała.
Can wait no longer.
Na razie idzie dobrze.
Justice will be done.
Idzie lepiej niż szło.
The hunt awaits.
Patrząc na ilość najemników, która mi żyje.
Jak musisz mieć wizję? Od razu, tak? A, mam różdżkę mana. Ty nie masz miejsca wyku?
A!
Idę.
We must hurry.
Dobra, daj mi mana stone, bierz różdżkę kradnięcia many.
Dobra.
Czekam na...
I have only a few warriors left.
Kiedy będzie z Minecrafta seria?
The storm has pressed us hard these last few months.
Nie seria, tylko
Słuchajcie, youtuberzy Minecraftowi.
They are Guardian.
serwer.
Do they not fight the undead as you do?
A serwer.
Scourge devour our ancient homeland of Alas.
Minecrafterzy gwałcą ludzi, to nie będzie. Weź sobie miksturę many wypij. Tu jest.
Ja sobie wypiję tą.
But the once
For your people.
Zaczekamy na update'y, nie? On tam nie da rady.
But you must not allow rage and despair to poison your heart. You may yet lose your
Jest lipa, bo... Dobra, to tutaj jakbyś użył na taką mana Tila. A zobacz, czy na sojuszniku możesz użyć.
Justice will be done.
Nie, nie mam, nie, nie.
Banshee!
Ukradłem trochę z Banshee.
O Jezu, i tu Banshee. <laughs> O, dobra, szkoda czasu, chodźmy.
I can wait no longer.
A, tak z tyłu.
Now is the time. Ah, more of the Alliance's treasury. Let's take it and be gone.
Be gone, tot! To dalej się zastanawiał, czy nie zostawić, a tak z tyłu. Czy nie zostawić tego zwoju na koniec, co? Bo daliśmy radę bez niego tutaj.
Suffer.
Amin! I tyle mam do powiedzenia wstępnie.
Many nie mam w ogóle.
A też.
A i widzisz, i druidów nie wysłałem do bohatera i oni teraz mają wpytę many, dlatego tyle heali otrzymujemy.
Mhm.
The hunt awaits.
Dobra, to co z tym scrollem? Bo to trzeba się decydować.
Tu nie zrobisz tego scrolla, bo Kael'thas się zabija. Ale oprócz tego mój awatar tutaj zjada ciała i dlatego masz mniej.
A, dlatego nie zadziałało ostatnio.
I will. Our warriors
Zadziałało, tylko słabo, nie?
Ale, czyli tu używać, tak? Czy tam? A, dobra, ty tak robisz,
We're wasting
No przy
okej, okej.
time.
tamtej jaskini.
Go.
We must hurry.
Go, go, ninja Boreo.
Finish the
Wait for it, na razie się mało puluje.
justice.
Dobra.
Plecy, plecy i niewidzialni, o Jezu! Gdzieś się bohater zgubił, nie daj się zbejtować.
On tam w jaskini jest, w jaskini jest.
To ulti?
Nie, bo on wychodzi zaraz.
Nie, nie. No jakbyś nie podszedł, tylko został tam na górze, to pewnie byłoby okej. Nie no, potrzebujemy twojego. Chociaż jakoś zaskakująco dobrze idzie. Chyba to polowanie na początku strasznie dobrze wyszło.
Ta. Dobra, chodźcie na popas.
Justice will be done.
Dobra, tu mamy dwóch druidów, więc jest chyba git. Lecimy.
No, bo.
Now is the time. We're wasting time here.
Cutscenka!
We stand at a crossroads, my friends.
Dobra, cut.
Cut.
Tą scenkę.
Co? Cutscenka?
We stand at a crossroads, my friends.
Mm.
There is a shorter path to our destination, but it will take us perilously close to an undead bastion.
Ugh.
The other route is safer, but it will take us longer to cross the river.
Both routes will be dangerous nonetheless. Let us choose quickly and be on our way. The hunt awaits.
Undead Bastion, jebać Bastion.
Justice will be done.
Bijaj tam na pełnej.
Justice will be done.
Słyszałeś, jak się będzie nazywał nasz drugi kanał?
Top 00?
No.
How did I know that?
For justice!
Crazy.
Dobra.
The guilty will more of the buried gold.
Heala ci rzuciłem.
This will help our cause greatly.
O! Misklik. No dobra, jest okej.
Justice will be done. The end draws near.
Kasę prześlij, jak jakąś masz.
Justice will be done.
Nie.
Demon
Caravan is to make
Ej, cofnij, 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 cofnij ducha.
Andrzeja. Dobrze.
We finish the hunt.
O Jezu, no. Ten zginie, będzie następny, no whatever.
Will be done.
Super ogień.
Ej, bo wóz! Co on robi?
Justice will be done.
<laughs>
Musisz przestać krzyczeć na sytuacje, w których nic się nie dzieje.
Our warriors have engaged.
No ginie ci duch. Ja nie wiem, jaki masz cooldown. On jest kluczowy w naszym sukcesie. Dobra, mogę tu użyć ulta, jak ten użyje sleepa.
Our warriors have engaged.
Typek.
Strata na niedźwiedziu, ale tak poza tym to jest okej.
End draws.
Jestem prawie pewien, że możemy na pełnej wjechać, bo już nie ma jednostek wroga.
Wait no, the hunt awaits.
Mamy jeden wóz więcej niż wcześniej, więc... Bohater z tyłu!
Bohater się... Ej, cofnij giganta.
Wait no longer.
Dlaczego?
Bo go biją.
No to przecież celowo bił wieżę, no bro.
Justice will be done.
Dobra, ciuciu babka będzie grał. Awatar zemsty.
Możesz mi heala... Nie masz cooldowna pewnie, co?
We're wasting time here.
10 sekund.
Aż się ziemia <laughs> zaczyna zmieniać. Tyle tu walczymy.
I can wait no longer.
Jak tam z maną?
We must hurry.
Do dupy.
Justice will be
Masz tu kontrolę, ale powinno mi starczyć. Wytrzymaj chwilę.
The guilty will suffer. The end draws near. I will finish the hunt.
Mogę tu coś kupić? O, idzie atak. Może ich ściągnę do góry?
We're wasting time here.
Hej, hej, tu jestem.
O,
Hej,
I can wait no
weź ich.
hej, people. Hej, hej.
longer.
Hej, hej, za mną, za mną.
Now is the time.
Gramy na czas, gramy na czas.
Now is the time.
Zapraszam za mną.
I can wait no longer.
Hej, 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 hej.
Bez sensu, bo się zastakują.
Now is the time.
Nie, chyba nie.
I can wait no longer.
Nawet jak się zestakują, to tutaj i tak jest jeden atak.
The end draws near.
Zdążymy go zdjąć, zanim przyjdzie nowy.
The guilty will suffer.
To chodzi o parę sekund różnicy, nie minut.
The end draws near.
<laughs>
Now is the time. I will finish the hunt.
Co, czekamy czy jedziemy?
I can wait no longer.
Musimy przesunąć ich.
No to na pewno.
The end draws near.
Jesteśmy w strasznie w chujowej sytuacji.
The end draws near.
No.
Mamy o wiele mniej jednostek niż ostatnio.
Now is the time.
Tak jak mówię, ja w razie czego zużyję Mana Stone'a.
Ja się ustawię o tutaj dosłownie.
Będę trzymał Kael'thasa.
Dobra.
Za rączkę. Chyba musisz głębiej?
The hunt awaits.
Głębiej wejdź.
O, dobra, i tak musimy to rozwalić.
No, super.
O, fuck!
Dobra, skip.
Ah.
Nie mów, że ty ulta włączyłeś.
Ah, Pyrewood Village.
Easy.
The river Alabasta is just beyond.
Dobrze. O! Most!
O, ja.
Co złego może się wydarzyć na moście?
Co złego się może na moście wydarzyć?
Yes.
Zobaczmy, jak to wygląda z perspektywy wąsa.
Perhaps we should keep the
O, tak samo.
Słuchajcie, dziewczyny.
caravan moving.
Ja, Kael'thas, po elficku, to znaczy PewDiePie.
O! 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 Bogowie walka!
O, atak. Nie.
They were waiting for us. Protect the caravan at all costs.
Włączam.
Włączaj. Okej.
They just keep coming.
For justice.
Kael'thas mi tu zaraz będzie umierał.
Finish them.
Jeszcze się trzyma. Gorzej z gigantem, jeden gigant padł.
Now is the time.
Myślisz, że mogę wyrzucić item, czy...
Nie, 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 nie.
Dobra.
The guilty will suffer.
Przerwię ci.
Dobra.
We're wasting time here.
Dawać, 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 dawać.
Stawcie Kael'thasa.
Justice will be done.
Jeszcze mi Maiev zaraz zdechnie.
I shall
Dobra, Kael'thas przeżyje, bo to tylko na chwilę.
The end draws near.
O, o.
Your man.
Dobra, oddaj mi ten item po...
Bohater!
The guilty will suffer.
Gdzie? Oddaj mi item pod leczenie.
Ju, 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 ju.
I can wait no longer.
Rzucam.
Will be done.
We're fine, we're fine.
I will finish the hunt.
Patrz, patrz, patrz. Boom.
I can wait no longer.
We're fine, we're fine.
The end draws near.
I believe it. Legitimate play.
Follow justice will suffer.
O mój Boże.
Pierdolę, mam zawał.
Now is the time.
Ja też.
The
Szybko po dzyndzle plus 15!
end draws near. I can wait no longer.
One gdzieś tu są! O! Zasłużona kascenka.
We've driven them back, but the second wave is...
Co? Druga fala? Nie! Tylko nie druga fala!
The caravan will not survive.
That is true, Mr. Kael'thas.
Hail! Get your caravan moving across the river.
I will stay behind and hold the bridge.
No teraz dostaję Malfuriona zamiast Tyrandę.
That's very noble of you, Tyrande, but you're no match for a force that vast.
Dlatego dobrze, że mi tego heala oddałeś.
The goddess is my shield.
Złe itemy wymieniliśmy. Powinieneś ty mieć fiolkę, no ale dobra.
In me you'll grant me the strength.
No przecież właśnie mi oddałeś heala.
Ale nie! Na walce.
Na walce?
No.
Nie wiem o czym... A, nie wiem, o co ci chodzi.
O Jezu.
Nie, ja nie dostanę Malfuriona, wąs dostaję Malfuriona.
Zaraz się pożygam.
No nie. Nie, znowu ma ulta? O, ale mocniejszy jakiś.
It's working.
No.
She's holding them back.
Wow.
A Majew teraz przecina most.
Merciful goddess.
Majew, znaczy... Co ty zrobiłaś, Tyrandę? Nie.
We must hurry to save her. That current will take her straight into the heart of the undead lands.
No, Kael. Tyrande is a soldier. She knew the risk she took.
No, no.
We have a greater mission to accomplish now, and our time grows short.
O kurde.
Your people are now safe.
No.
You will uphold your end of the bargain and help me hunt the demon I seek.
Mm.
Majew nie obija w bawełnę.
Tak, nie obija bawełny.
Ale, ale!
Ale.
Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Misja w końcu jest za nami. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. W opisie macie link do Discorda. Wszystkie te podejścia są streamowane live na naszym kanale. Ja jestem wam ze mną był Wąs.
Bywajcie, bywajcie, bracia i siostry.
Bywajcie. O, bywa, bywa!